To nie jest zbugowana, proszę się nie martwić, zaraz zniknie. Chyba. O.
Co? Niech panowie pokażą mi swój dowód, a pan niech pokaże licencję na latanie.
No ja nie mam właśnie, dlatego chcę ją przerejestrować i przyjść i iść kupić dowód.
Ja se posiedzę, ale to...
I ją tu zostawić.
Dobra, po pierwsze tak, pan płaci.
Ile? A za kolorową mogę? Mogę kolorową czy nie?
Pan Datkowski płaci 4000.
Ile?
4000 za fotoradary, a pan podnosi ręce, bo pan zabił kogoś.
Ja wiem.
No kurde, to nieźle, jeszcze problemy. A to ja nie
Poświęcenie.
No.
mam, to do więzienia. Do więzienia, tylko mi to odstawcie.
No dobra.
Odstaw mi to tak, żeby ten.
Ale pan tu musi, a ma pan licencję? Ale dobra, mogę to wziąć, ale... Pan się zgadza, tak? Pan się zgadza, tak?
Ja? No pewnie, że tak.
Na to.
On się...
To zapraszam, niech...
No to jest gęgus taki. On mnie szaliczkiem udusi zaraz, pewnie w tej celi.
Zapraszam.
Ja bym radził uważać, ale wie pan. Bo ja mam przy sobie koks albański. To wie pan, żeby pan mi tu nie wciągnął coś, bo pan jeszcze na służbie zjedzie.
No to już, przeszukanie. No niech pan się odwróci, muszę pana przeszukać.
Dobra, ale ten, ja mam prośbę, czy ten pan, Adolf, mógłby zdjąć ten szaliczek i pan by mógł go skonfiskować, bo on mnie mógł udusić w tym albo się powiesić w celi na tym szaliczku.
Dobra, pan jeszcze tutaj posiedzi za posiadanie marihuany.
Wszystko legalne jest, tak?
Dobra, teraz pan. Niech pan się odwróci.
O kurde, ale dostałem skurczu mięśni.
Ty! Zostaw to!
Mam to wyrzucić czy nie?
Tak.
Bo to są moje rzeczy.
A nie, ty nie...
Pierdalaj. Kurwa jebany śmieciu, wolno ci?
Rzeczy mi znikają.
Wiesz, że... Kurwa, podnieś sobie rzeczy, a ty podnieś ręce. O, i tu. Ustaw się. Ty też podnieś ręce.
Daj mi chwilę, mam łapeczkę.
Niech on zdejmuje ten szaliczek, bo nie wiem, bo ja nie wytrzymam.
Odwróć się.
Ja się potnę. Mam się pociąć? Wow.
Co to za... Czekaj.
O, przepraszam, nie tego, tego miałem bić.
Co to? To te piguły to wie pan, to od dealera kupiłem.
Dobra, podnieś sobie rzeczy. Dobra, i po kolei. Pan najpierw tutaj Datkowski. Ustaw się tu w rogu.
A mam plecami czy do przodu?
Mam do plecami, czy co? A dobra. O, tylko 30 minut, ej.
Ja pana tu też zapraszam.
Ej, jak to?
Bajo jajo. O, siema. <laughs>
Adolf, zdejmuj ten szaliczek. Adolf. Ty bandyto.
I helikopter będzie do odebrania, jak pan przyjdzie z licencją na latanie.
Bardzo dobrze. Tak? Dobra. Ale dymy. O, kurde!
Ej, nie rozkuli mnie!
Co tu jest? <laughs> No to się rozkuj.
Kurwa.
Ło, batonik wypadł. Ej, weź to, bo ten.
Ja nie mogę... Ja podnieść nie mogę, bo ja jestem skuty. Kurwa, co jest?
Dobra, to to zjedz, bo mi wypadło w toalecie.
Ale ja nie mogę, nie mogę. Mogę się napić z kibla co najwyżej. Kurwa, wypuśćcie mnie.
Ej, a czemu ty mówisz, jakbyś miał te dwa zęby, Adolf?
Ja skuty jestem, ale beka ze mnie.
A czemu ty mówisz, jakbyś miał te dwa zęby, tak?
Nie wiem, zdarza się.
A dobra, pod monopolowym ci wybili.
Tak! Jakiś bandziory mnie skuły. Zaraz ja idę ojebać pizzę.
O!
Kurwa, no kto mnie zamknął?
To może się napijemy w więzieniu, jak przystało na obywatelów.
Chuja, nie mam jak, kurwa. Jakiś, nie wiem, bandziory mnie zamykają.
Ej, a czemu ty się nazywasz Adolf Węgorz, a nie Adolf Rybka?
Bo jestem węgorz. Ha, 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 ha. Kurwa.
Dobra, słuchaj, ja wiesz, że ta policja jest teraz tak niedorobiona, że ona mi wzięła i ten, nie zobaczyła kokainy, że wpadła pod podłogę i ją sobie wziąłem.
No i git.
I mam przy sobie kokę.
Też te alkohole masz takie podejrzane, śmieszne.
No. No. Chłopie, to jest ten, to jest... Ja tam przecież przelewałem.
No kurwa, nie da się wydostać z tych...
Tej wódki przelałem tam tequilę.
No kurwa.
A ty masz może alkohole do tego, questa?
Mam.
Chałupazi?
A, tego to nie mam. Będę robić.
A, dobra.
Później będę miał.
W ogóle kolega mówi, że spadłem z murku i się zabiłem, bo się nazywam Aleksander Humpty Dumpty.
No kurwa, to jest jakieś niezniszczalne.
Czekaj, idę oddać mocz. Tutaj. Dobra. Trzeba jechać do lekarza, bo mocz muszę oddać. A czekaj, a weź go wypij.
Ja. Kurwa!
O!
Czemu mnie karmisz jakimiś szczynami? Z jakim prawem w ogóle? Co to ma być?
Nie, to był mój mocz, to był mój mocz, bo musiałem oddać do lekarza. A zapomniałem właśnie.
Ale czemu mi to dałeś do mordy? Ja pierdolę.
No
Kurwa! Pomocy!
bo czemu nie?
O panie! Mnie nie rozkuł, nie rozkuł mnie pan. Beka z pana.
No, a wie pan, że on wypił mocz?
<laughs> Dziękuję.
On wypił mój mocz.
W końcu ze frytki mogę zjeść.
To co, wódeczki się napijemy teraz?
O. O.
Mogę pana zagałosić łopatą w łeb?
Nie! O. Ty tu nie możesz być. Ha, ha, ha.
Dobra, to ja idę po... Zagrajmy w szachy.
Nie, ja idę spać, nie mam siły.
Zagrajmy w szachy. Dobra. Pan zmęczony życiem jest?
Więzieniem. Więzieniem zmęczony.
A, pan już śpi, dobra, rozumiem.
PDW, chłopaki, PDW.
Już 30. raz tu siedzę. Jednego dnia.
Ja ostatnio siedziałem 2 razy 2 godziny za 10 fotoradarów czy coś takiego.